Dobry wieczór, z tej strony Łysy z Facebooka, znany jako Tuttek, i zapraszam na najlepsze kompozycje w patchu 9.20. Tak jak ostatnim razem przygotowałem dla Was tier listę najlepszych kompozycji oraz jak nimi grać i jakie itemy składać, bo jesteście zbyt leniwi, by odwiedzić mojego Twittera. Więc proszę bardzo, najsilniejszą kompozycją w obecnym patchu są brawlerzy. Dlaczego brawlerzy, a nie Dragon, Guardian, bla bla bla? Dlatego, że brawlerzy są najbardziej consistent. Jeśli będziecie mieli w early game Giant Slayer, macie pewne top 4, jeśli pójdziecie w brawlerów, a możecie wygrać całą grę, swapując z brawlerów plus Jinx w brawlerów z Kai'Są. Więc jak się tym gra i jakie potrzebujemy jednostki? 6 razy brawler to jest podstawa, więcej niż 6 brawlerów nie ma, więc mam nadzieję, że nie muszę wam rozpisywać, jakie to są brawlery. Na początku gramy 6 razy brawler plus Jinx. Jeśli nie macie jeszcze Jinx, gracie za to zamiast tego Luciana, Lucian level drugi z itemami, które gramy na Jinx. Wystarczy wam, myślę, do wilków spokojnie, potem już warto jest swapnąć na Jinx. Jakie to itemy? Na Jinx chcecie mieć 2 razy Giant Slayer plus Trap Claw, czyli stara rękawiczka plus nowa rękawiczka. Do tego możecie grać Sparki na Blitzcranka lub Vi, dwie rękawiczki na Cho'Gatha, tego typu rzeczy, ale najważniejszy jest Giant Slayer i jeśli macie na start miecz lub łuk, to wtedy możecie w ten build iść. Jak gramy w late game? W late game wchodzimy w 8 level, zmieniamy Jinx i dodajemy Kai'Sa plus Kha'Zix, mamy 4 razy Voidy, itemy z Jinx dajemy na Kai'Sę. Lepszym itemem niż Giant Slayer jest Guinsoo, czyli możecie grać Giant Slayer, Guinsoo, Trap Claw, jeśli wiecie, że macie na tyle ekonomii, że będziecie mogli mieć Kai'Sę 2, bo potrzebujecie Kai'Sę 2, bez tego nie wygracie gry. Więc jeśli mamy Kai'Sę 2, zmieniamy Jinx na Kai'Sę 2 i jest pięknie i jest cudownie i super, jest pogoda. Więc to jest pierwszy build. Przypominam, Giant Slayer najważniejszy, jak macie, to możecie iść w brawlerów. Drugi najlepszy build obecnie to jest build Knight Dragon Guardian, gdzie carry jest Aurelion Sol oraz Pantheon. Jest to build, który musicie high rollnąć, dlatego że nie zawsze Pantheon w ogóle się pojawi. Ale jak tym buildem grać? Zaczynacie od grania Knighty plus jakiś carry, czyli plus Lucian, plus Zed, plus Lissandra najlepiej, jak się uda. Można też zacząć od Kennena jako carry, potem dopiero w late game swapnąć, ale musicie mieć Knighty plus carry Zbieracie Shyvanę, zbieracie Aureliona. Jak pojawi się Aurelion plus Shyvana, gracie Aurelion, Shyvana, Knighty, potem Guardiany dodajecie. Jakie itemy chcecie? A i na końcu swapujecie Shyvanę na Panteona, ale myślę, że to jest oczywiste, więc na Shyvanę dajecie itemy, które będą na Panteonie, na Aureliona dajecie itemy z maną, czyli Luden's Echo, Spark jest ok, mana i Ability Power. Wsadzicie takie itemy, będzie dobrze. Luden's Echo, Spear of Shojin jest ok, Spark jest ok, Rękawiczka plus łezka jest ok, to co daje tam 40 attack damage lub leczenie, nie? Tego typu rzeczy na Aureliona, też rękawiczka plus Rot, który daje, że może krytować. To są bardzo dobre itemy na Aureliona, które wcześniej dajecie na jakiekolwiek carry, czyli możecie dać na Lissandrę na przykład lub na Ahri, ale ostatecznie na Aureliona. Jakie itemy na Panteona? Warmog jest najlepszym itemem na Panteona. Potem Thornmail jest dobry, GA jest dobre. Itemy defensywne. Z ofensywnych tylko Giant Slayer można dać na Panteona, też będzie dobrze, bo Giant Slayer po prostu jest mega dobry w długich walkach, bo zadaje damage procentowo. I wcześniej dajecie itemy te na Shyvanę, jak pojawi się Panteon, dajecie na Panteona. Czyli gramy Knight, Guardian, Dragon i jesteśmy szczęśliwi. Czy gramy dwa Guardiany? Nie, możemy grać i pięć Guardianów, jeśli chcecie, i będzie to lepsze, dlatego że buff Guardianów się stakuje. Więc ustawiacie Guardianów tak, żeby stakować Aureliona i Panteona i też cieszycie się zwycięstwem lub cieszy się zwycięstwem Brawler, który was porobi, nie? Czyli to jest top 2. Top 3, co jest top 3? Top 3 jest prawdopodobnie Imperial Knight z Phantomem. Phantom jest bardzo silną synergią w obecnej mecie. Jak tym gramy? Stakujemy Dravena, stakujemy Swaina. Żeby wygrać, potrzebujecie Swaina lub Yasuo 2. Jeśli tego nie będziecie mieli, to po prostu top 4 zajmiecie. Zaczynamy tak samo, jakbyśmy grali Dragony, czyli Knighty plus carry. Zbieramy itemy na Dravena, dajemy potem Dravena, wchodzimy w ósmy level, dajemy 6 razy Knight, 4 razy Imperial z Make a Knight lub gramy 4 razy Knight, 4 razy Imperial, 3 razy Blade Master. Ewentualnie jak nie macie Make a Knight, to gracie 4 razy Knight, 4 razy Imperial plus Kindred. Też jesteście wtedy szczęśliwi. Wiem, że dużo informacji, ale mój moderator, mój montażysta, nie moderator, ładnie to wszystko wam zobrazuje. Jakie itemy? Na Dravena Betek musi być, do tego Guinsoo, Rapid Fire, tego typu rzeczy. I trzeci item lubię dawać defensywny Dragon Claw, jeśli w mecie jest dużo sorków, a w obecnej mecie jest dużo sorków, więc Dragon Claw jest naprawdę dobry. Jeśli nie, to możecie grać jako trzeci item Ofensywny Giant Slayer. Można Giant Slayer jak najbardziej też na Dravenia. Itemy na Swaina, Morello, GA, Mega Knight. Jesteśmy szczęśliwi takim buildem. Jeśli macie jakieś dwie rękawiczki lub dobre itemy na Yasuo typu Seraph, dajecie to na Yasuo. Top 3, jakie jest top 4? No tu już jest ciężej, ale build Yordle Sorc Elemental. To jest build, który może consistent wbijać top 4, jeśli dostaniecie Kennena 2 i jeśli macie itemy na Kennena. Jakie to są itemy na Kennena? GA, Morello musi być. Do tego może być Redemption, może być to, że może krytować, czyli rękawiczka plus rot i tyle. Zaczynacie jak? Zaczynacie od carry Lissandra, czyli itemy, które ma Kennen, dajcie na Lissandrę. Lissandra spokojnie do wilków może kierować, Lissandra level drugi. Ok, jakie zestawienie jednostek? Braum, Lissandra, Kennen. Jako elementaliści. Do tego dajemy trzy sorki, czyli Lulu, Veigar, Morgana. Dlaczego? Bo Morgana daje razem z Brandem demony. W późniejszej fazie możecie zagrać, jeśli dostaniecie Swaina 2, możecie zagrać zamiast elementalistów 3 razy shapeshifterów. Czyli dajecie Shyvanę, Gnara i Swaina. To wam daje ciągle 3 Yordle. I wtedy zmieniacie Morganę lub jakiegoś Yordelka na Aureliona, żeby Shyvana miała Magic Resistance, ale to wszystko zależy od itemów i od tego po prostu, co dostajecie. Meta ogółem jest bardzo skillowa obecnie, dlatego że nie zależy od początku, tylko zależy od midgame'u, zależy od tego, jak swapujecie buildy. Bardzo jest zależna od tego, jak wykorzystacie gold, dlatego że trzeba bardzo dużo skautować, trzeba wiedzieć, jeśli jest na przykład mnóstwo w lobby Guardianów ze smokami, to potrzebujecie Kajsę 2, żeby wygrać, więc wtedy Brawler plus Jinx nie wygra gry, wy musicie o tym wiedzieć, wy musicie swapnąć build i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Według mnie jest najbardziej skillowa meta w TFT od samego początku i też właśnie dlatego zająłem, prawda, siódme miejsce i dwa razy ósme dzisiaj sztos. No, więc najważniejszy jest midgame obecnie. W midgame musicie być silni, żeby móc zrobić ósmy level, bo gra jest zależna od legend, czyli od Kajsy, od Panteona, od Swaina. Więc jeśli dobrze nie zagracie, to na wysokim elo nie wygracie, ani nie zajmiecie top 4. A jak grać, zapraszam na mój stream. Zazwyczaj nie robię takich wyników jak teraz, więc życzę wam miłego wieczoru i do zobaczenia na kolejnym filmiku.
Road Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.